Witam Was serdecznie, z tej strony Piwko H D. Witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę, a dokładnie zrobimy paczkę dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus za trzy foot swapy, icon swapy, przepraszam. E, wykonałem, w sumie poprzednio była otwierana paczka za pięć swapów, teraz z-, zrobiłem resztę, czyli wykonałem jeszcze trzy, trzy swapy i myślę, że otworzymy sobie tą paczkę. Mm, Potrzebuję tych piłkarzy, ponieważ chcę zrobić pack opening związany z player pickami, a trochę tych piłkarzy potrzebuję. W moim klubie nie ma ich za dużo, a myślę, że ta paczka da nam w sumie kilku piłkarzy na, na kilka player picków. Dlatego nie przedłużając, wykonam sobie, wykonamy sobie szybką, szybką, szybką wymianę. I tu potrzebujemy trzy karty. Zobaczymy, czy coś dobrego dropnie. No osiemdziesiąt dwa plus, nie liczę tu na jakiś walkout, ale może, kto wie. Do player picków, y, w sumie potrzebne mi są tylko karty rzadkie, więc to i tak będzie rzadka karta. Y, ale może z tej paczki będzie całkiem dobry traf. Y, za chwilę się przekonamy. Szybko sobie tylko znajdziemy wymianę ikon. Mamy trzy ikon swapy. Dobra, szybko przepalamy. Mm, trzy, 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 trzy. Dobra, mamy przepalonych. Mamy trzy przepalone trzy ikon swapy. E, I teraz sobie zrobimy opening, zobaczymy, co nam dropnęło w tej paczce. Czy coś tu będzie, coś tu będzie. Czy tutaj będzie coś, co się nada do dalszego grania, bowiem moim celem aktualnie jest awans do trzeciej dywizji. E, Jestem w czwartej. No mam nadzieję, że tu będzie jakiś piłkarz, który zrobi mi różnicę, bo nie ukrywam, no przydałoby się jakieś odświeżenie w moim składzie. No i nie przedłużając, otwieramy paczkę. Boże, daj tu jakiś walkout, jej, dajcie mi tu jakiś walkout w końcu. Jest walkout, jest walkout. Co my tu mamy? Złoty walkout, Argentyna, S P. De Paul, drugi raz, Boże, w poprzedniej paczce było to samo.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
A teraz cofniemy się kilka dni do tyłu, do dnia, w którym otwierałem za pięć swapów paczkę z oś-, dwudziestoma pięcioma piłkarzami osiemdziesiąt trzy plus.
Kurwa, znowu no dosłownie to samo. Nawet niektórzy piłkarze w tej paczce się powtarzają. O, masakra. Dwa razy to samo za te icon swapy, no ale w środku może być coś, coś mocniejszego. S P L P. Uuu, Courtois, Werner, Jimenez. No nie najgorzej, nie najgorzej. Myślałem, że będzie, myślałem, że będzie, że będzie no gorzej. Nie jest tak źle, ale też jakieś dupy nie urywa. Czemu mi zawsze rzucam, jak już są fajne walkouty, to są to głównie bramkarze. No nic, no, no kurczę, w paczce osiemdziesiąt, w paczce dwu, pięciu, pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Nie, nie, w tej poprzedniej paczce za pięć ikon swapów też miałem Depola. Też miałem Depola i pff. No porażka, porażka. Znaczy, no nie do końca porażka, dobra, to się gdzieś tam poprzepala. No na pewno szkoda, szkoda, szkoda te karty na piki. O Jezus, co my tu mamy? Müller jest... Ja... Szkoda tu quicksellować. Dobra, szkoda tu quicksellować. Yy... Szkoda to wszystko quicksellować, to są wysokie overale. Ja to w sumie chyba sobie od razu zrobię. Przepalę sobie to w jakimś S B C, bo <clears throat> no po prostu tego szkoda, dobra. Teraz dokonamy sobie pack, dokonamy sobie openingu piętnastu player picków, które wykonałem no, z kart, które miałem w klubie, trochę tych kart było. E, postanowiłem znowu zrobić e, taki odcinek w tym stylu. E, mam nadzieję, że coś dobrego wpadnie. Mm, miałem kilka duplikatów, postanowiłem je przepalić właśnie w tym wyzwaniu. No i nie przedłużając, zrobimy sobie opening, otworzymy, zobaczymy, co tam trafiliśmy. Więc wchodzimy w sklep. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj piętnaście player picków. piętnaście player picków. Otworzymy sobie, dobra. W sumie będziemy jechać losowo. Zaczynamy od pierwszego. O, Baginter osiem dwa. Lecimy kolejny. osiem jeden. O, Mendy. W poprzednim, jak otwierałem player picki, też był nawet dwa razy. Dobra, kolejny traf. Co my tu mamy? Kepa osiem dwa. Bierzemy te karty z najwyższym overallem. I Dzeko. Dzeko leci do klubu. Pope, Pope, Rodriguez.
Matip, Boże, ale słabo. Słabo, słabo to daje. Słabo to daje, masakra. Ale dramat. Same złote karty, nie ma nic specjalnego. Nic specjalnego. Bauman. Bauman, kurde. By nic nie dało. Może tutaj, może tutaj. Jest specjalny Henderson. Karta Champions League. Okej. Jedziemy dalej. Godin osiem pięć. Zaczynały się te lepsze trafy. O Boże. I Rui Patricio Inform. Może być. Maripan, kolejny Inform. No i w sumie zostały nam dwa player picki. Willian Ozil. No, Ozila sobie weźmiemy w nowym klubie. No i ostatni, ostatni player pick do wzięcia. I co tu mamy? I w ostatnim niestety nic. osiem trzy Vela, Carlos Vela. Dobra. A, jeszcze się okazało, że duplikat nawet nie zobaczyłem. E, dobra, szybki quick sell. I co my tu mamy? A tu jest jeszcze jedna paczka. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Mm, I nic, bez walkoutu. Bez, bez, bez walkoutu, bez walkoutu niestety. Mm. Dobra. Jimenez. A, jeszcze kurczę, szkoda, bo duplikat. <clears throat> Dobra. Dobra. Eee, no to tak, no to jeżeli chodzi o te player picki, to sami widzieliście, że się totalnie nic, nic dzisiaj nie wpadło. Eee, totalna żenada, dużo kart przepalonych, nic nam to nie zmieniło. W sumie jedna wysoko oceniona karta i to był ten Henderson, z którym i tak prawdopodobnie nic nie zrobię. No nic, czekamy na jakieś lepsze S B C, czekamy na jakieś lepsze wyzwania i będziemy, e, będziemy, będziemy, będziemy je robić. E, Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do subskrybowania, do komentowania i do mm, dania łapki w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów, piszcie w komentarzach. Jeżeli wykonaliście te player picki, to też napiszcie, co trafiliście, czego nie trafiliście, czy jesteście zadowoleni, czy nie jesteście. E, Z mojej strony tyle i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.